Witajcie w mojej drugiej recenzji. Zrecenzuję grę Call of Duty Modern Warfare dwa. Ok, zaczniemy od menu. W grze tworzymy własne klasy i zdobywamy punkty do kolejnego poziomu. Gdy tworzymy klasę, to możemy wybrać broń główną, zapasową, tak zwane pergi i serię zgonów. Te pergi dają nam na przykład większe obrażenia, że jesteśmy niewykrywali przez radary, szybsze bieganie i tak dalej. Każdą broń możemy ulepszyć i zmienić wygląd. Żeby ulepszyć, musimy wykonywać wyzwania. Aby zmienić wygląd broni, musimy trafić wyznaczoną liczbę wrogów w głowę. Mamy też nagrody za serię ofiar, czyli zabijemy kilka wrogów bez zgonu, to dostajemy takie coś. Ja wybrałem radar, pakiet pomocy i rzut awaryjny z tego. I z pakietu pomocy mogą trafić nam się różne rzeczy, N P, helikoptery, naloty i tak dalej. Mamy też tytuły i emblematy, czyli takie obrazki odblokowują się nam one za różne rzeczy, N P, wezwanie, kilka nalotów i tak dalej. Ok, zaczęła się rozgrywa, możemy wybrać stworzone wcześniej przez nas klasy, możemy w każdej chwili zmienić klasę, ale dopiero dostaniemy ją po zginięciu. W grze nie możemy jeździć pojazdami, ale możemy strzelać z helikoptera i A C sto trzydzieści. W grze mamy kilka nacji Z S sto czterdzieści jeden, Rangersi, Specnaz, Nawy Synal, milicję i przeciwników. W grze usłyszmy muzykę Hansa Zimmera. Grafika w tej grze jest ładna, największe wrażenie w grafice zrobiło na mnie tekstury, wygląd, ruchy postacie. Naprawdę w żadnym F P S nie widziałem takiego wyglądu postaci w grafice. Jedyne, co mi się nie podobało, to krzaki i trawa. W multiplayerze mamy kilka trybów rozgrywki, na przykład deathmatch drużynowy, wojna lądowa, sztab pro wysadzenie. Teraz trochę o fabule i kampanii dla jednego gracza, a więc tak, w kampanii zespołu specjalnego wcielamy się w Roacha i Soapa, a w amerykańskiej kampanii wcielamy się w Allena. W grze będziemy walczyć w zrujnowanym Waszyngtonie w zimnie na pustyni. Jest wiele wątków fabularnych w grze, spotkamy znane postaci z Modern Warfare jeden. Gra jest kontynuacją Modern Warfare jeden. Gra opowiada o trzeciej wojnie światowej. W grze jest jedna misja, do której niektórzy mieli zastrzeżenia. Jest to misja Nic po rosyjsku, w której wcielamy się w szpiega i na lotnisku zabijamy bezbronnych cywili. Zamiast zabić terrorystów, to zabijamy cywili, a jesteśmy szpiegami i szpiegujemy. Odej to tyle o fabule. W grze mamy operacje specjalne, które możemy rozegrać sami albo z przyjacielem. Mamy tam do wyboru planszę z kampanię, żeby odblokować dalsze musimy zbierać gwiazdki. Gdy zginiemy, drugi gracz może nas naleczyć.
Shut up, shut up, shut up, shut up. Feel me, touch me, Give me some more. Please me, please me, stop at the store and make me nicer, brighter, wiser. Buy me some more, more, more. Feel me, touch me, give me some more. Call me, text me, answer the phone and make it faster, faster. Listen, talk to me more, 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 more. And when she tries to stop, she just stops to stop. Big love, it's time you shut up. You better save big love for the linden tree, so let me live my life. Shut up, shut up, shut up, shut up. Joanna, why don't you shut it up? Why don't you kill me? Up, shut up. Why don't you feel me? Up, shut up. Up, up, shut up. Up, up, shut up. Shut up, shut up.
O, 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 mam pakiet pomocy, ciekawe co mi spadnie, nigdy nie wiadomo co będzie w pakiecie pomocy, mam też B S P. O, lol, ale mam szczęście, mam A C sto trzydzieści, zaraz będę z niego walił wrogowie, zaraz was zbombarduję, tylko się gdzieś skryję i użyję A C sto trzydzieści. Ale ich pobombardowałem mok i to by było na tyle w następnej recenzji gra Battlefield Bad Company. Dzięki na obejrzenie.